Siemano widzu, dzisiaj na G cztery Skins otworzymy sobie tą skrzyneczkę z eventu tutaj tego y, kowbojskiego, skrzyneczkę Ricochet za równo sześćdziesiąt złotych. Y, tak po prostu mnie wzięło, y, więc sobie ją potwierałem, bo chyba jej aż tak głównie nie testowaliśmy, otwieraliśmy tą najdroższą i no nawet coś tam próbowała dropnąć, ale tej nie dropnęliśmy, a na pewno jest bardziej przystępna dla wielu osób, więc na pewno i może ciekawsza dla was. Y, Oczywiście przypominam na wstępie strona, jak i film tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Jak taką osobą jesteś, to nie zapominaj o używaniu sobie kodu promocyjnego Svert, bo masz pięć procent więcej przy doładowaniu, jak i również darmową skrzyneczkę na start, jak ciebie na stronie nie było. I właśnie jeszcze zanim przejdę do odcinka, to pamiętaj, że w maju masz do zgarnięcia dwie kosy, jak i rękawiczki, więc jeżeli jesteś zainteresowany, to sobie zajrzyj do opisu, tam piszę, gdzie co trzeba zrobić, żeby sobie po prostu taki udział wziąć i być może takie rękawiczki właśnie trafią, rękawiczki lub glowsy właśnie, kurwa, <laughs> rękawiczki lub kosa, kosy trafią być może do was. O, masło maślane, ty. Yy, no. A my idziemy do Rykoszeta, przy okazji klejnociki nam wpadną oczywiście do eventu, bo możecie potem to wydawać i sobie zgarniać oczywiście też skiny, jak ktoś nie wie, ranking itp. itd. W ogóle ile w rankingu ma pierwszy gościu? Dwa miliony. Giga pojeb. Yy, no chociaż mu się udaje, ja mówiłem, że uzbieram dziesięć yy, milionów i zrobię odcinek z tego. Nie wychodzi mi to od czterech eventów, także chyba sobie kurwa odpuszczę po prostu. Mm. Dobra, pierwsza skrzynka Limelight. No do dupy. No nie ma co. Może kolejna będzie lepsza. Frontside Misty? No na pewno lepsze. Fajny skin. W ogóle chyba mój pierwszy kałach to był taki, taki z tych lepszych. E, tak mi się przypomina. No, chyba wtedy tak. No, Paysafe Carda się dostało i się kurwa doładowywało na tego Steama. Się kupowało. <laughs> No i się Dragon, okej, powoli coraz lepiej, fajnie. Nie ma na razie jakiejś totalnej lipy. Chociaż może nie powinienem chwalić dnia przed zachodem słońca. Bo jeszcze mi się to czkawką odbije. No i znowu Frontside Misty. Czy to ten sam stan? siedemdziesiąt sześć złotych, well worn. Też podrożał. No, kiedyś był tańszy, kiedyś to było, nie? <laughs> Limelight. Coś więcej? No, na bitwy nie pójdziemy z tej skrzynki, gdyż iż, ponieważ oczywiście skrzyni eventowych na bitwę się nie da wrzucić. Więc jak się nie da, to tego nie zrobimy. Atheris i Amber Fejdzik. No, spoko skiny. I właśnie, w ogóle mnie ciekawi, czy ktoś z was gra P dwa tysiące? Bo w sensie, jak pamiętam, to w C S G O ludzie grali jeszcze tą P dwa tysiące. Dało się ją zauważyć, że ludzie rzeczywiście z nią biegają. A w C S dwa? Oni ją jakoś nie znerfili czy coś? Bo totalnie chyba żadnej osoby z P dwa tysiące nie widziałem.
Tak, tak mi się dopiero połączyło kropki, nie? Że chyba, chyba jakoś przepadła, chyba jakoś za słaba jest na C S A dwa. <laughs> Tak mi się wydaje przynajmniej. No dobra, może ktoś z was akurat gra, to możecie napisać. Weźmy to sobie po prostu, sprzedajmy. Yy, otwórzmy szybko po pięć, jakiś fast mode, bam. Ojejku, jakby kosa wpadła, ale jest... Kurwa, porażka, porażka. No nie będę tego komentował może, ale m-, chyba zostawiłbym ją, chociaż brakuje mi, e, troszeczkę waluty eventowej do pięciu koła, więc sobie jeszcze otworzę Boundlessa, który daje lepiej. Hmm. No i z eventu Gems Case, e, pięć tysięcy skrzynka to się nazywa Supreme i taką otworzymy. Tylko to jest abstrakcja, że z tego naj, najbrzydszy skin wygląda, jest najdroższy, ty. Okej, Elite Buildzik. Mm, I pójdźmy w bitwy, tylko już bez tej skrzynki kowbojskiej. E, zrobiłbym w sumie, no tak na farta na przykład trzy sferty, jakbym wrzucił. trzy na underdog. Czy to by byłby dobry pomysł? Najlepszy. Bo to mi ta skrzynka kurwa nie daje, moja własna. Ale innym daje. Na przykład ostatnio na streamie kurwa zrobiłem bitwę właśnie na underdogu i dwóm botom podczas jednej bitwy dwa razy ta C Z K Halis wypadła. Jednemu i drugiemu. A i tak przegrałem, bo trzeci miał mniej. <laughs> Także pozdrów. Eee, bot Henry. Dobra, on odleciał troszeczkę. Teraz bot chat by się przydało, żeby trafił coś ciekawego. Trafia. Mam najmniej w tym momencie. No i ta ostatnia skrzynka niech mnie tylko nie zawiedzie. No i zawiodła. No kurwa, wiadomo. <laughs> Nie skomentuję po prostu tego. No musiało, no musiało. No nie wytrzymałoby bez takiego czegoś. No ale tyle. Tyle na dzisiaj. Ja wam oczywiście dziękuję. Mam nadzieję, że wam się odcineczek podobał. Taki krótki, bez jakiegoś większego celu. Eee, w ogóle ostatnio, na, ostatnio, no dzisiaj został wrzucony też film z osobą pewną, więc możecie sobie też po prostu obejrzeć, napisać, czy może polubicie formaty, gdzie odcinki są z kimś innym. I czekam oczywiście na wasze opinie i napiszcie, czy gracie P dwa tysiące. Nie zapominaj o kodzie promocyjnym Svert i sprawdzaj oczywiście opis, bo masz do wygrania dwie kosy i glowsy w maju. Także ja bardzo dziękuję, do usłyszenia i cześć.